Dzisiaj przeżywamy uroczystość zesłania Ducha Świętego. Choć wydarzenie to miało miejsce 50 dni po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, to jednak dzisiaj Słowo Boże, Ewangelia przenosi nas na drugi dzień po zmartwychwstaniu. To wtedy, pierwszego dnia tygodnia, zaraz po swoim zmartwychwstaniu, wieczorem Chrystus przychodzi do wieczernika, do swoich uczniów, staje pośród nich i mówi: pokój wam, pokój wam, jak mnie posłał Ojciec, tak ja was posyłam. I po tych słowach tchnie w nich i oznajmia im: przyjmijcie Ducha Świętego. Tym, którym odpuścicie grzechy, są odpuszczone, tym, którym zatrzymacie, są zatrzymane. To tchnięcie Jezusa na swoich uczniów, to przekazanie im swojego ducha, to jest ten sam gest, ten sam akt, jaki mamy opisany w Księdze Rodzaju w drugim rozdziale, kiedy Bóg tchnie w człowieka oddech życia. Człowiek staje się istotą żywą. To także to samo tchnienie, które dokonuje Ezechiel nad kośćmi martwymi znajdującymi się w dolinie. Bóg mówi: prorokuj nad tymi kośćmi, spraw, by stały się one żywe. I rzeczywiście mocą słowa Ezechiela, słowa Bożego, te kości ożywają. I to tchnienie, które Chrystus wykonuje nad swoimi apostołami, przywraca im życie. Oni zalęknieni po zmartwychwstaniu Chrystusa, a po Jego śmierci, kryjący się gdzieś tam w wieczerniku z obawy przed Żydami, są martwi na duszy, są jakby grobami, w których nie ma życia. I dopiero to tchnienie Chrystusa przywraca im życie. Co więcej, wtedy Chrystus przekazuje im także moc, by oni sami posiadali zdolność przywracania życia tym, którzy są umarli na duchu, tym, którzy dopuścili się grzechów. Tym te grzechy mogą odpuszczać, niejako przywracając na nowo życie ich duszy. Tak rodzi się wielka tajemnica sakramentu pokuty i pojednania, sakramentu, w którym człowiek umarły zostaje na nowo powołany do życia, do życia w łasce, do życia w miłości, do życia w jedności z Bogiem. Staje się znów żywym człowiekiem.
A wszystko to dzieje się mocą właśnie tego Ducha Świętego, tej tajemniczej trzeciej osoby boskiej, której zesłanie dzisiaj obchodzimy, wspominamy. Kim jest Duch Święty? Często jest to jakiś tajemniczy, nieznajomy, jakaś osoba boska, bo jest osobą boską, która jest taka trochę obca, taka odległa, taka dziwna. O ile w wyobrażeniu sobie Boga Ojca potrafimy jakoś uruchomić wyobraźnię i tego Boga Ojca gdzieś odmalować w swoim umyśle, to samo z osobą Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, to o tyle trudno nam jest wyobrazić sobie Ducha Świętego. Owszem, na obrazach często jest on przedstawiany jako gołębica, znamy wszystkie symbole oznaczające Ducha Świętego, wodę, olej, znamy jego sposoby działania w świecie. Wiemy, że jest jak wicher, którego nie widać, a który porusza, który działa. Kim więc właściwie jest Duch Święty? Niegdyś frapował nawet przekupki na ulicach Konstantynopolu, które sprzeczały się, czy pochodzi on od Ojca i Syna, czy też od Ojca przez Syna. Dzisiaj nie wiem, czy Duch Święty aż tak bardzo porusza naszą wyobraźnię, a powinien, bo przecież jest to Bóg. Jak więc wyobrazić sobie osobę Ducha Świętego? Myślę, że można spróbować wyobrazić go sobie jako pewnego rodzaju zasadę poruszającą ten świat. Może nieco tak jak grawitacja. Grawitacja jest tą siłą, która w jakiś sposób uruchamia i powoduje, że świat, Ziemia, w którym żyjemy, poruszamy się, żyje. Prawa grawitacji nadają bieg rzekom, nadają przyciąganie ziemskie, powodują, że księżyc krąży wokół Ziemi. Ta sama siła, ale występująca gdzieś między gwiazdami, między Słońcem a Ziemią, powoduje, że Ziemia krąży wokół Słońca, a więc ta grawitacja, ta siła jest pewnego rodzaju zasadą funkcjonowania całego świata, wszechświata. I podobną zasadą funkcjonowania świata i człowieka w tym świecie jest właśnie Duch Święty.
A co nią jest? Otóż tą zasadą jest nic innego jak miłość. Miłość to ona jest tym, co powoduje, że na ziemi pojawia się, istnieje życie, że to życie się rozwija, że to życie jest coraz bogatsze. I to nie jest byle jaka miłość. To jest miłość, jaką ojciec ma do syna i syn do ojca. Duch Święty jest właśnie tą osobową miłością Ojca do Syna i Syna do Ojca. My wiemy, że są różne rodzaje miłości, wiele rzeczy na tym świecie nazywamy miłością. Wiemy, że miłość może być na różne sposoby wypaczona, może być poprzestawiana. Na przykład miłość do bliźniego może być przeakcentowana, bardziej zaakcentowana niż miłość do Boga. Może być tak, że zanadto kochamy bliźniego, a w ogóle nie kochamy Pana Boga, że Go lekceważymy. W złej kolejności ta miłość często występuje. I to jest wypaczenie miłości. Tu nie chodzi o taką miłość. Duch Święty to jest ta prawdziwa miłość. To jest miłość, z jaką Ojciec kocha swojego Syna, jaką Syn odpowiada na miłość Ojca. Po czym poznać tę prawdziwą miłość, czyli po czym poznać Ducha Świętego? Otóż właśnie po spełnianiu woli Ojca. Tak jak Syn w sposób doskonały, kochając swojego Ojca, spełnił Jego wolę, tak samo my, jeśli mamy mówić o prawdziwej miłości w tym świecie, to będzie ona tylko wtedy prawdziwa, kiedy będzie inspirowana, motywowana chęcią spełnienia woli Boga, jaką On ma wobec nas. A więc Duch Święty jest tam, gdzie spełniana jest wola Boża, czyli tam, gdzie spełniane są przykazania, dlatego że to przykazania są tą artykulacją, tym wypowiedzeniem woli Pana Boga w stosunku do nas. Przyjąć Ducha Świętego, żyć Duchem Świętym to nic innego jak czynić wszystko według prawa miłości. Tam, gdzie rodzą się różnego rodzaju dylematy moralne czy inne, trzeba sobie zadać pytanie, gdzie jest miłość? Bo tam właśnie będzie Duch Święty i tam będzie wola Ojca. Oczywiście podkreślam, musi to być ta prawdziwa miłość, miłość, o której pięknie pisze święty Paweł, która nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie szuka swego, nie unosi się gniewem. Gdy więc mam wątpliwości, jak postępować, muszę pytać Ducha Świętego, gdzie jesteś? Czyli gdzie w tym moim postępowaniu jest miłość?
Jeśli tam jest miłość, tam jest Duch Święty. Gdy mam jakiś dylemat, na przykład w małżeństwie, czy opuścić współmałżonka, bo niby kocham kogoś innego, to muszę zapytać, czy to rzeczywiście jest prawdziwa miłość, czy to nie jest tylko moje odczuwanie, moje upodobanie. Miłość na pewno jest także tam, gdzie muszę złożyć ofiarę z siebie, tak jak syn złożył ofiarę ze swojego życia ojcu. To, co kosztuje, to, co wymaga poświęcenia, to, co wymaga samozaparcia, to, co my nazywamy wielkim słowem ofiara. To jest także to, o czym świadczy, że tam jest miłość, tam jest Duch Święty. To jest Duch Święty. Duch tego świata, który króluje w tym świecie, on nie wymaga od człowieka ofiar, poświęcenia. On skłania serce człowieka ku temu, by było prosto, łatwo i przyjemnie. A Duch Święty wymaga tego. Stąd poznać Jego działanie, działanie Jego osoby w nas. Prosimy często Ducha Świętego, modlimy się do Ducha Świętego, aby pomógł nam coś zrozumieć, by nam coś wyjaśnił, by pomógł nam w trudnym egzaminie, czy w jakiejś sprawie, która jest dla nas bardzo ważna, z którą nie możemy sobie poradzić. I to jest dobry kierunek. Karol Wojtyła w jednym ze swoich wierszy napisał kiedyś: Miłość mi wszystko wyjaśniła, miłość wszystko rozwiązała. Dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała. I rzeczywiście tak jest. Duch Święty jest tym, który jest kluczem i miłość, którą on reprezentuje, jest kluczem do zrozumienia całego świata, jest kluczem do zrozumienia wszystkich relacji w tym świecie, jest kluczem do zrozumienia także tego, co z ludzkiego punktu widzenia jest bardzo trudne do ogarnięcia rozumem. Skąd zło na świecie, skąd cierpienie, skąd czasami ludzkie dramaty. To Duch Święty, to miłość jest kluczem do tego. Problem jest tylko jeden. Znaleźć ten klucz, ale także umieć go odpowiednio zastosować.